Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Dodge'a Chargera RTS filmu Szybcy i Wściekli z kolekcji De Agostini. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera 94 numer kolekcji, a potem zamontujemy sobie prawe drzwi do karoserii. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer 94 zawiera rama szyby kierunkowskazu, dwie sztuki plastikowe. Szyba kierunkowskazu, dwie sztuki plastikowe. Reflektor lewego przedniego kierunkowskazu, plastikowy. Lewy przedni uchwyt poprzecznego usztywnienia komory silnika, metalowy. Reflektor prawego przedniego kierunkowskazu, plastikowy. Prawy przedni uchwyt poprzecznego usztywnienia komory silnika, metalowy. I jeden zestaw śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie naszą karoserię. O, jest karoseria bez drzwi, ale już za chwilkę to się zmieni, ponieważ zamontujemy sobie już drzwi do karoserii. Więc może tak, położę sobie tą szmatkę, żeby było wszystko widoczne. Ale to chyba tylko na chwilę. Dobra, na chwilę Wam pokażę. Przykładamy drzwi. O, ciach, powinny pasować. I zobaczcie, tutaj mamy otwory, gdzie musimy wkręcić dwie śruby SM, które były dołączone do poprzedniego numeru. Więc już odłożę, bo on już swoje waży i boję się, że go pognę gdzieś, poniszczę. Dobra, więc przystępujemy do montażu. Dwie śruby SM. Najpierw sobie przykręcę tą górną, teraz dolną, dolny zawias, ale niewygodnie. Może tak będzie lepiej. Skoczył. To leciało do końca i tu też już dokręcone do końca. Sprawdźmy. No proszę, tak jak tutaj się bardzo mocno zamykają, tak tutaj coś... A, okej, po prostu nie domykałem. No dobra, fajnie. Pasują drzwi, nie ma jakichś tam rzucających się w oczy przerw ani nierówności. Elegancko. Przechodzimy sobie dalej, czyli teraz będzie to widoczne troszkę lepiej, bo od góry wystarczy.
O, tutaj do dziuba. Dochodzimy do dzioba. I teraz bierzemy sobie prawy przedni uchwyt. Żeby rozpoznać prawy, no to tutaj mamy, o, mamy literkę R. Mam nadzieję, że widać. Więc hop, w ten sposób tutaj przykładamy, no za chwilę. I za pomocą śrubek dwóch AM, gdzie jest mój śrubokręt? Tu jest. Dwóch śrubek AM przymocowujemy ten przedni uchwyt poprzecznego usztywnienia komory silnika do ramy nadwozia. Dobra, jedno jest, na razie luźno. Dla przypomnienia metoda, jeśli jest ta metalowa śrubka, to można sobie, jak jest opór, to odkręcić leciutko, zrobić pół obrotu w jedną stronę, a potem znowu wkręcać. No, tak kręcę, kręcę i tak końca nie ma. O, tu jest koniec. I tu też jest koniec, dobra. W czwartym kroku bierzemy właśnie drugą stronę. Tutaj mamy L. Chyba widoczne dwie śruby AM. O, i już przykręcone. A wszystkie te kierunkowskazy, niekierunkowskazy dostaliśmy po to, żeby je przechować do następnych numerów. I to wszystko.
Tak właśnie się prezentuje karoseria naszego Dodge'a z zamontowanymi prawymi drzwiami. Tak, wiem, że często się powtarzam w tym temacie, no ale niestety tak to teraz już będzie <laughs> prawie że do końca tej serii, ponieważ samochód wygląda coraz, coraz lepiej, ponieważ dokładamy coraz więcej zewnętrznych części, jesteśmy coraz bliżej końca, co jest satysfakcjonujące, ale też trochę smutne. Co do drzwi, nie zauważyłem żadnych różnic, jeśli chodzi o montaż i tak samo jeśli chodzi o efekt końcowy, czy tam są jakieś większe szczeliny, czy coś, nic takiego u mnie nie występuje, więc prawdopodobnie dobrze zadbałem o karoserię, żeby ona się nie powyginała. No i jeszcze zamontowaliśmy takie pipki z przodu, żeby móc później lepiej zamontować chyba przednie błotniki. Także taka drobnostka. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. Zapraszam też na moją grupę na Facebooku. Link macie w opisie. O, w następnym odcinku złożymy sobie lewy przedni błotnik. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!